Witajcie widzowie, wiem, że długo nie nagrywałam. W tym filmiku jest pokazane, jak fajnie zrobić sobie i szybko zakładkę do książki. Na początek rysujemy sobie trochę serduszek, najlepiej kilkoma kolorami. Jak już narysujecie wszystkie serduszka, to zacznijcie robić książkę. Te serduszka najlepiej będzie, jak będą małe. Potem, nie wiem czy dostaliście, ale jest takie coś w Rossmannie, jak taka zawieszka z takiej firmy Czyściochowo. Jak ją macie, to zróbcie nożyczkami tam dziurkę u góry i ją tam wepnijcie. Jak już wepniecie, to możecie dodawać ozdoby. Ja akurat już niedługo kończę, no i to będzie koniec. Jeszcze nie zapomnijcie o pokolorowaniu tego. No i to jest fajny sposób na zrobienie sobie szybkiej zakładki. Pozdrawiam.